O, jeszcze raz, jeszcze raz. Super, świetna robota. Nawet ciężko mi to wszystko wyrazić słowami. Jak bardzo się cieszę, że mogłem Ci pomóc. Powracam jeszcze do tej mapy myśli. Obejmuje ona cały proces, jaki zaproponowałem Tobie w rozwiązywaniu problemu. Pod jedynką, jaki masz problem? Lista problemów. Wszystkie piszesz jeden, jeden po drugim. Możliwe, że chcesz rozwiązać teraz kolejny program, problem, więc rozpocznij to. Wybierz pod minusem, wybierz najważniejszy i zaakceptuj to. Wybierz najważniejszy problem, który masz teraz w swoim życiu. Dwójka. Jakie konsekwencje kryją się za tym problemem? Równa się wszelkie możliwe rozwiązania. Wszelkie możliwe rozwiązania. Każde jedno rozwiązanie. Minus. Dokonaj wyboru spośród tych wszystkich możliwych rozwiązań. Jeden. Zrób to teraz. Super. Proszę, zrób sobie screenshot z tej mapy myśli, pobierz tą mapę myśli i jeżeli chcesz, podziel się tym programem z innymi osobami. Cieszę się bardzo, naprawdę niezmiernie się cieszę, że mogłem Ci pomóc. Zajmuję się również psychoterapią, hipnoterapią, hipnozą, tajemnicami naszego umysłu, tak jak już wcześniej wspomniałem. Jeśli chcesz się ze mną skontaktować w celu indywidualnej psychoterapii, hipnoterapii lub hipnozy, zapraszam do kontaktu. Masz tutaj moje dane kontaktowe, jak również na moim Facebooku, YouTubie i głównej stronie masz namiary na mnie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dziękuję Ci za wytrwałość. Dziękuję Ci za to, że robisz ten wspaniały krok i chcesz rozwiązywać swoje problemy w jak największym, najlepszym możliwym stopniu w danym momencie Twojego życia jest to tylko możliwe. Dobrze. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. To na tyle. Teraz ten proces tylko możesz powtarzać, powtarzać i powielać do każdego jednego problemu. Jak panować nad problemami? Zapamiętaj ten wzór na całe swoje życie, nawet jeśli obecnie już nie masz problemów. Jesteś wolny od kłopotów. Zapamiętaj ten wzór na całe swoje życie. jeden minus dwa równa się minus jeden. To będzie takie proste. Jak już nauczyłeś się jeździć samochodem, nauczyłeś, nauczyłaś się chodzić, potrafisz pływać, idzie to już z automatu. Tak samo, wiedząc o błędach poznawczych, można z jeszcze większą siłą podejmować wartościowe decyzje. Jeżeli będzie taka potrzeba, zapraszam do korzystania z innych moich programów, kursów, psychoterapii, hipnoterapii lub hipnozy.
jeden minus dwa równa się minus jeden. To jest takie proste. Dziękuję za udział w programie, kursie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Z Bogiem. Cześć, pa.